Z cienia ku światłu dwadzieścia minut później Jasmine wysiadła z windy. Już nie w stroju sprzątaczki. Miała na sobie prostą, elegancką czarną sukienkę. Włosy spięte w gładki kok. Postawa pewna i spokojna. Nawet Tomas, dyrektor finansowy, wyszeptał: Boże, to naprawdę ona? Jasmine ukłoniła się przed delegacją chińską i przywitała ich w ich języku, chwaląc punktualność, gest subtelny, ale głęboko doceniany w ich kulturze. Rozpoczęły się negocjacje i Jasmine lśniła. Nie była tylko tłumaczką, była mediatorką, przewodniczką, mostem łączącym dwa światy. Budowała zaufanie, łagodziła nieporozumienia, tłumaczyła żarty i konteksty kulturowe. Ale Rebeka nie miała zamiaru odpuścić. Gdy wszystko zaczęło iść dobrze, wbiła cios. Sprzątaczka przy stole zarządu. Naprawdę inspirujące, prawda? Zakpiła z udawanym uśmiechem. Ale Jasmine nie dała się sprowokować. Spojrzała w oczy pana Shuna i powiedziała: Życie uczy nas, że szansa nie zawsze przychodzi w oczekiwanej formie. Ważne nie jest to, skąd zaczynamy, tylko co zrobimy, gdy nadejdzie nasz moment. Szacunek wrócił. Ale ziarno wątpliwości zostało zasiane. W kulturze, gdzie hierarchia ma znaczenie, obecność Jasmine przy stole mogła budzić pytania. Narodziny siły w ciszy tej nocy, w małym mieszkaniu na Brooklynie, Jasmine siedziała przy starym laptopie. Otworzyła folder zatytułowany Nieprawidłowości Wellington. Ponad dwa lata dowodów, e-maile, dokumenty, nagrania, wszystkie pokazujące korupcję, dyskryminację i manipulację Rebeki. To nie była zemsta, to było przetrwanie. Wtedy nadeszła wiadomość po chińsku. Chciałbym porozmawiać na osobności. Jutro rano w Mandarin Cafe. Mam propozycję. Pan Chun. Rano Jasmine przyszła w eleganckiej sukience, tej samej, którą kiedyś kupiła z pierwszego stypendium. Tam czekali pan Chun i Lisa Wong. Wczoraj nie zobaczyłem tłumaczki, powiedział pan Chun. Zobaczyłem liderkę pod presją. Oferowali jej posadę łącznika kulturowego, ogromne wynagrodzenie i jedno życzenie. Chcemy zbadać nieprawidłowości w Wellington. Wierzymy, że masz już pewien wgląd.
Chcesz zrozumieć głębszy sens? Kontynuuj w filmie poniżej.